Witam, kochani. Dzisiaj dalej e, robota, robota, automatyka, dobra. Dzisiaj mamy pacjenta. Proszę bardzo, pacjent, pacjent, pacjent. Chiński jakiś, ale wam powiem, że kurde, swoją robotę robi. <laughs> Jakieś takie o. Cyk, Gates cztery. Słuchajcie. Zadzwonił do mnie klient, że brama nie przestała działać. Ja pojechałem. Słuchajcie, no otworzyłem elektronikę, mówi, że po burzy. No po burzy, no okej, po burzy. Yy, otworzyłem. Ten kondensator był wystrzelony, o ten. Wstawiłem go oryginał nowy. Brama dalej nie działa, pojechałem na serwis, trochę kilometrów. Wkurwiłem się, za przeproszeniem. Manewr był taki, że brama działała przez chwilę, stawała, przez chwilę stawała. Więc stwierdziłem, że kondensator, prawda, rozruchowy. Dałem drugi, aż dwadzieścia pięć, tu jest duży. Yy, bo jak go mierzyłem, to miał jakiś, kurde, tam osiemnaście, czy coś z kawałkiem. A zobaczę, ten zmierzę, ile ma, z ciekawości jestem teraz. Ale też nic. No i dobra, i dalej, dalej. No ale mi się patrzę, kurde, no kurczę, coś mi tu nie gra. Mm, diody mi się świecą od krańcówek, a tam krańcówki są magnesowe. No i jest przyczyna. Zobaczcie, kurwa, takie chińskie gówno. Kontrakton. Dla mnie to są jedne z najlepszych, kurde, rozwiązań yy, krańcowych, ale nie takie gówno. No kurde, no był, jeden kontraktor był sklejony i klient nie zwracał uwagi, może chyba otwierał, zamykał, otwierał. Kontraktor cały czas zwarcie robił, aż kondensator rozwaliło, a nie żadna burza. Yy, kontraktor, no, jest taki malutki, cieniutki, kurde, wyostrzyć się. O. Cyk. Ale jak to lubię przerabiać. Krzysio przerobił kontraktony. Wstawiłem już troszkę większe, grubszy drut w środku. Może tak szybko się to nie przepali. Także dzisiaj mamy pacjenta. O, zobaczymy, czy nawet działa. Ja jestem z ciekawości, czy ten pacjent działa. Włączymy. No chyba działa. Nie ma zwarcia. Diody się nie świecą. Zobaczymy. Działa. Działa. Pacjent naprawiony. Chińskie. Ale słuchajcie, ja wam coś powiem o tym napędzie. Ten napęd rozbierałem. Słuchajcie, tu jest taka przekładnia masywna, że nie idzie zajechać tego. Elektronika jest bardzo uboga. Dziś widziałem troszkę w innych wersjach troszkę lepszą elektronikę wkładali. To jest bardzo uboga elektronika. Eee, I tyle. Programowanie, programowanie radia, przycisk taki o, jakiś zrobili sobie. No i też dobrze, żeby nie zrobić zworek czy coś. Fotokomórki, prawo, lewo, czy w lewą stronę, czy w prawo się kręci. Yy, auto zamykanie, fotokomórki, bez fotokomórki switche. Naprawdę najbardziej prosta centrala, co nie? Tu troszkę im nie wyszło, ale Krzyś to poprawił, stawiłem większe, myślę, że dłużej to wytrzyma. Yy, no to wytrzymało dwa lata, co nie? To tak dobrze. Koło zamachowe, naprawdę, słuchajcie, w środku przekładnia to jest kurwa szok normalnie, w tym silniku przekładnia. Taki czołg, o ja to mówię, to jest czołg napęd. Otwórz, zamknij i tyle, co nie? Yy, Co tu jeszcze mam powiedzieć? I tyle, co nie działa, składamy to. Yy, Troszkę podczyszczę i trzeba do klienta jechać. I z powrotem to montować, co nie? Niech działa, także trzymajcie się na razie. Hej. Do następnego razu.